Jeszcze krócej, krócej, krócej. Krócej. Dobra, dobra, tak,
Jak najkrócej, bo musi najpierw.
Dobra, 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 on musi mieć luz.
Ustka. Tu w wieku 37 lat Dominik Dzimitrowicz rozpoczynał realizację marzenia swego życia. Marzenia ściśle związanego z morzem. Poznał je, będąc chłopcem. Uczył się go, służąc w marynarce wojennej. Teraz widuje je codziennie z Usteckiej ulicy. Zna Bałtyk, szanuje morze. Na zbudowanym przez siebie w tej szopie jachcie chce opłynąć świat, nie zawijając do portów.
Zakopię się!
Dziś trzeba przetransportować kadłub jachtu do stoczni, która w zamian za przekazanie go po powrocie z rejsu dookoła świata stoczniowej sekcji żeglarskiej zamierza obecnie pomóc w wyposażeniu i wyekwipowaniu go.
Dobra, stop, stop. Dobra.
Dobra, i wybierać do góry pomalutku. Pomalutku, pomalutku, pomalutku. Do góry, lekko do góry.
I oto po latach pracy przy stoczniowym nabrzeżu najbardziej podniosły i wzruszający dla Dominika Dzimitrowicza moment w całej historii budowy jachtu. Wodowanie i podniesienie bandery. Iwona Pieńkawa. Taką nazwę nosić będzie ta jednostka.